Kolczurka, szanowni państwo. Parę ładnych kilogramów. Z jednego miejsca tylko. Fuh. Uff, trzeba się było narobić. Na szczęście, jak się pociągnie za roślinkę, to można to wszystko robić z ziemi. Nie ma z tym problemu. Początek września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, dokładnie czwartego września. Tak wygląda kolczurka, która za chwilę będzie wyglądała tak. Zobaczcie. Już dwa nasionka zniknęły. Zostały dwa. O. Jedno poleciało, kolejne. Tak wygląda konkretnie dojrzałe nasionko kolczurki klapowanej. Super. O czym to świadczy? No świadczy to o tym, że trzeba już zbierać. A to było kwestia dnia dwóch. Ta trochę wcześniej widać się otworzyła. Ta dopiero teraz, może dzisiaj. Te są jeszcze całe. Ta jeszcze nie dojrzała, ale już czas, czas zbiorów. Nie ma na co czekać, tym bardziej, że liście już pożółkły. Część jest otwarta. Z części zrobiłem nalewkę, część zresztą tej nalewki już wypita. Większa część. Z tych również będzie naleweczka, może podsuszę trochę owoce, zobaczymy. Fajnie tutaj, tutaj się otworzyła. Owoc się otworzył, nasionka wszystkie są. Jeszcze nie zdążyła puścić, czyli świeżutko. A te nasionka, które wylądowały w ziemi, to gwarancja, że w przyszłym roku wyrosną.
Jak widzicie, w tym roku skupiłem się na owocach i nasionach kolczurki. Oczywiście możemy zbierać ziele w czasie kwitnienia, co wcześniej też zrobiłem. No i oczywiście korzystamy z korzenia. Możemy już w okresie właśnie późnego lata, jesieni takie korzenie pozyskiwać. A szanowni Państwo, jak każda roślina, także kolczurka ma dużo świetnych właściwości. Jeżeli tylko wiemy, jak to wykorzystać, to jak najbardziej możemy. Ja Wam dam oczywiście odnośnik do strony, gdzie możecie sobie dokładnie doczytać, na co i jak przetworzyć właśnie kolczurkę. Ja tutaj tylko podkreślę, co bardzo istotne, jakie ma właściwości, że jest rośliną przeciwpasożytniczą, przeciwgrzybiczą, antybakteryjną, ochronnie działającą na wątrobę, ma wpływ przeciwzapalny i, co również bardzo ciekawe, bardzo ważne zresztą, Ma działanie przeciwnowotworowe, potwierdzone też właśnie naukowo. Także no, bardzo ciekawa roślina. Potwierdzone działanie przeciwnowotworowe jest na komórki ludzkie jelita grubego, piersi, płuc. Bardzo ważne jest też właśnie wiedzieć, jak stosować kolczurkę, żeby nie przedawkować, jak z każdą rośliną, w ogóle jak ze wszystkim na, na tym świecie. No, dowiemy się, bo jeżeli przedawkujemy, to pojawią się wymioty czy też biegunka, natomiast lepiej, żeby do tego nie dochodziło, dlatego trzeba tę roślinę przetworzyć odpowiednio i odpowiednio ją również stosować. A zaparzanie czy robienie sobie nalewki no nie jest jakoś specyficznie trudne, także jeżeli macie tylko ochotę, proszę poczytajcie sobie na temat tej kolczurki. Polecam, bo warto. Kolczurka, która jest bardzo nasycona, przesycona sokami, no dosusza się już szóstą godzinę. Zobaczcie, jak to wygląda. Myślę, że za chwilę będzie koniec. Chrupie, ale jeszcze, jeszcze troszeczkę. Tutaj skórka. Zupełnie inna jakość niż sklepowa. Normalnie, jeżeli już kupicie, co trudne jest, no to jest ona koloru brązowego, a tu piękna zielona. O czymś to świadczy, co nie? Prawdopodobnie o sposobie suszenia. Słychać? Słychać, już tak szeleści, czyli jest suche. Natomiast chcę to porządnie dosuszyć. Dla pewności w temperaturze w tym momencie trzydzieści pięć stopni. No i tak, kolczurki dużo. Jeszcze jest nie całość przerobiona tak naprawdę. Nie ważyłem, ale myślę, że ze trzy kilogramy to było. A zobaczcie, ile jest nasion. Te jasne, prawdopodobnie nic z nich nie będzie. Natomiast te ciemniejsze jak najbardziej do wykorzystania. Oczywiście kolczurka jest uważana za roślinę inwazyjną. Nawet chyba jest zakaz sprzedaży w ogóle nasion, czy w ogóle kolczurki. Gdzieś poznikała. Natomiast, natomiast ja mam jej dużo. A co? A mogę. No i super.